Wybrałem się na taką podróż, przejażdżkę po mieście i pokażę Wam trzy dzielnice, przez które przejadę i chciałem pokazać, jak wygląda nasze miasto. Zapraszam na zwiedzanie. Przez ostatnie kilka lat chorowaliśmy my wszyscy, a teraz, jak widzicie, chorują wszystkie nasze ulice. Wszystkie nasze ulice są chore. Gdzie by pojechać w każdym kierunku, coś naprawiają, coś zmieniają. Dokładnie podobnie jak było z nami przez ostatnie 3 lata. No nie wiem, nie rozumiem, co w tej chwili się dzieje. Normalnie cyrk, nie można przyjechać. Gdzie by pojechał, w jakim kierunku, jest to samo. Ciągle jakieś wykopy, jakieś robią nowe ulice. A dla kogo? Ja nie wiem, dla kogo to wszystko będzie. Dużo ludzi ma takie samochody na kółkach, znaczy dom na kółkach i można jechać, zwiedzać okolice. Przed chwilą byliśmy w dzielnicy w Surrey od początku, a teraz wjeżdżamy do dzielnicy Coquitlam. Bardzo nowoczesne zabudowania. Tutaj na tym pomostach wysokich tutaj jeździ metro, które jest bez kierowcy. Automatyczny komputer steruje tym metrem. Nie ma tam żadnej obsługi w tym metrze. Wszyscy jeżdżą, wchodzą, stają na przystankach samoczynnie. Nie ma żadnej obsługi, tylko z obsługą na głównym ofisie, biurze Vancouver. Jednym kierowane jest wszystko.
Well, my wife comes from the south side of Chicago, and when she first brought me back in '94, down in the basement of her childhood home, I found an old guitar. She said that was my great Uncle Bill's. I guess he left it to my dad. I remember after Bill lost his Kentucky farm, that Gibson was all he had. But he said, I'm not scared.
Tak wyglądają stacje metra, Skytrainu, czy ty u nas tutaj w Vancouver. Tych stacji jest 55 na całej trasie 80 km. I są 4 linie metra, każda idzie w jednym kierunku, także ja bardzo lubię metrem jeździć, bo w większości to metro jest na wysokich słupach, jedynie w centrum Vancouverze, tam gdzie jest największe zagęszczenie, tam linia idzie pod ziemią i w jednym miejscu w New Westminster i na lotnisko.
I wanna be a cowboy sweetheart. I wanna learn to rope and to ride. I wanna ride o'er the plains and the deserts out west of the Great Divide. I wanna hear the coyotes howling while the sun sinks in the west. I wanna be a cowboy sweetheart. That's the life that I love best. I wanna ride old paint going at a run. I wanna feel the wind in my face. 1,000 miles from the city lights, going a cowhand's pace. I wanna pillow my head near the sleeping herd while the moon shines down from above. I wanna strum my guitar and yodelay, for that's the life that I love. I wanna be a cowboy sweetheart. I wanna learn to rope and to ride. I wanna ride o'er the plains and the deserts out west of the Great Divide. I wanna hear the coyotes howling while the sun sinks in the west. I wanna be a cowboy sweetheart. That's the life that I love best. I'd
Call me a bastard child. Don't want you digging at my roots. Don't call me Mrs. Nothing. You don't need to know no more than what I show. If I traveled halfway around this world, I may not mention it to you. I may not
Od początku maja nie mieliśmy deszczu, także już zaczyna się teraz październik i nadal piąty miesiąc jesteśmy nadal na sucho. Nie ma było deszczu. To, co padało, to jest nic kompletnie.
mean I won't have sins to show. So call me a bastard child. Don't want you digging at my roots. Don't call me Mrs. Nothing. You don't.
Jak widzicie, tutaj naokoło bardzo dużo się buduje. Ciągle są dźwigi, dużo dźwigów, bo dużo budowy na każdym kroku, jak widać. Wszędzie robią, ale nie wiem, kto to będzie kupywał.
I may not mention it to you. I may not tell you stories from the road or show the worn soles of my shoe. If I slept with the devil a time or two, I may not feel the need to let you know. I may not hang my head and sing of hell. That don't mean I won't have sins to show. So call me a bastard child. Don't want you digging at my roots. Don't call me Miss.
A teraz zapraszam na mój następny film. Tym razem będzie o wczasach na Kubie i w ogóle o Kubie. To tyle, zapraszam.